Dzień dobry, dzień dobry. Nie wiem, czy dzisiaj się mnie spodziewaliście, ale y, jestem. Chciałabym powiedzieć o kilku rzeczach. Y, mam pewne informacje od osoby, która zajmuje się takimi prawnymi y, tematami i troszkę mi wytłumaczyła, za co mógł być ten paragon, y, który pan Jan otrzymał od pani adwokat. Dokładnie chodzi o ten paragon. I teraz, żeby była jasność, to są informacje, tak jak Wam powiedziałam, od osoby, która zajmuje się takimi tematami. Ale to nie są informacje, które są sprawdzone na sto czy tysiąc procent, no bo takich informacji myślę, że nikt nie ma. Ale sprawa wygląda tak, że tam na tym paragonie jest napisane osiem razy tysiąc złotych. I co to jest właśnie to tysiąc złotych? Czy to jest porada? Wychodzi na to, że nie. Tak jak właśnie tłumaczyła mi ta osoba, to to tysiąc złotych to jest koszt wejścia na salę pani adwokat. Tak by to wyglądało. I nie mylcie tego, że to jest osiem różnych spraw. To jest po prostu osiem wejść. Czasami jedna sprawa ciągnie się przez mm, kilka razy ten adwokat musi na tę salę sądową wchodzić. Tak jak na przykład w przypadku rozwodu. Wniosek jest jeden, ale strony mogą się na przykład odwoływać i tych spraw na przykład z jednej sprawy robi się, robią się dwie, albo trzy, albo cztery. I za każde właśnie takie wejście ta pani adwokat mogła życzyć sobie tysiąc złotych. Pamiętacie też na pewno wiadomość pani Agnieszki, że ta pani adwokat z dwunastu tysięcy zeszła im na osiem tysięcy. Czyli można byłoby tutaj wysnuć taki wniosek, że tych wejść pani adwokat na sprawy było aż dwanaście. Ale tak jak mówię, to nie są informacje z pierwszej ręki, to są po prostu, to jest taka ciekawostka, że być może właśnie w sprawie tego paragonu i tej kwoty, która tam się znajduje, może być tak, że jest podliczone, są podliczone wejścia na salę sądową. W związku z tym, że w nadchodzącym tygodniu czeka pana Jana sprawa, z tego co pamiętam, chyba z panem Tomaszem, czyli z bratem, wydaje mi się, że pani adwokat musiała mieć zapłacone pieniądze za poprzednie wejścia, bo, bo być może nie chciała wejść na, na, na kolejną sprawę, która, która będzie teraz, więc pan Jan troszkę był pod ścianą, tak to wszystko wygląda i te pieniądze musiał zapłacić. I przechodząc już do drugiego tematu, który mam i też chciałabym, żebyście w komentarzu podzielili się swoimi spostrzeżeniami, tak jak zawsze. Bo tak sobie siedziałam ostatnio i myślałam na temat całej tej sprawy i doszłam do wniosku, że pan Jan Nie dyskredytował pani Beaty jako żony. On zawsze mówił, że Beata była złą matką. I tak siedząc i dumając nad tymi słowami i nad tym wszystkim, łączy mi się to znowu w taką jedną całość, że naprawdę tutaj mogło chodzić o dzieci i, na, i, i o te koszty, które są związane z tymi dziećmi. Mm, bo tak jak mówię, pan Jan najbardziej uderzał w stronę dzieci, w stronę tego, że pani Beata nie umie tymi dziećmi się zająć. Mm. A jako, jako żonę, no co powiedział, że żona miała kochanka, no ale on też odszedł do kochanki. Mm. I tak nie przypominam sobie, żeby on w jakiś taki bezpośredni sposób mówił, że pani Beata właśnie żoną była złą, to matką była złą. No właśnie. I czyżby ten powrót dzieci do domu ze szkoły i to, jak te dzieciaki pobiegły do pani Katarzyny, zrujnowało to wszystko, cały plan, który był od samego początku założony? Tak to wychodzi, tak to na to wychodzi i tak to wygląda. Mm, bo naprawdę to jest taka kwestia, nad którą warto byłoby usiąść i chwilkę pomyśleć. I to jest taka kwestia, która łączy się jakby z ewentualnym motywem tego, co mogło się wydarzyć. Bo do tej pory nie wiemy, czy się tak naprawdę wydarzyło. Nie ma na to żadnych dowodów. Dużo ostatnio dzieje się w internecie. Dużo rzeczy jest wyciąganych, jedne udolnie, drugie trochę mniej. I dostaję bardzo dużo wiadomości, gdzie pokazujecie mi bezpośrednio, że jest kilka osób działających na niekorzyść rodziny pani Beaty oraz samej pani Beaty. Ja to wszystko czytam, staram się na bieżąco odpowiadać na te wiadomości, ale chciałabym poświęcić właśnie chwilę temu, co, co się, co się teraz dzieje. Zapewne wiecie, że ja ostatnio połączyłam siły z Mateuszem z TikToka. Robiliśmy wspólnego live'a właśnie na TikToku, ale ten live wylądował tutaj na YouTubie. Pytania i różne hipotezy, które były kierowane do mnie, żebym ja odnosiła się do pewnych rzeczy, zostały na jednym z kanałów dość... Jakie tutaj słowo by pasowało? Ha.
Zostały po prostu przekształcone, zmanipulowane. Chyba to jest najlepsze określenie. I właśnie y, nie tylko do, do takich kanałów chciałabym się odnieść, ale ogólnie do wszystkich trolli, które y, gdzieś tam próbują dyskredytować działanie osób, które podobno nie myślą samodzielnie i nie są obiektywne. Od dłuższego czasu zauważam, że żyjemy w bardzo y, silnej symbiozie i że y, w momencie y, waszego ataku od razu ja ten atak staram się odpierać. I chciałam wam powiedzieć, że właśnie dzięki wam i właśnie dzięki takim sytuacjom sprawa pani Beaty nie umiera, bo to wy nie pozwalacie na to, żeby ta sprawa umarła. Dodatkowo budujecie mój kanał, który no, rośnie cały czas w siłę, za co chciałabym serdecznie wam podziękować. Jest to pomoc nieoceniona, bo gdyby nie wy, to ja nie miałabym o czym tutaj rozmawiać, a za każdym razem, kiedy wychodzą jakieś nowe głupoty i niepotwierdzone informacje, to ja y, jestem zobowiązana do tego, żeby usiąść i nagrać takie sprostowanie, co daje mi wyświetlenia, a w efekcie daje mi też pieniądze, o które głównie Wam y, myślę, że w tym wszystkim chodzi, bo cały czas przyczepiacie się do tego, że ja monetyzuję tragedię. W waszym, w waszym świecie i w waszej opinii być może tak to wygląda. I tak korzystając z okazji, to chciałam powiedzieć, że jeżeli będziecie zostawiać tutaj komentarz, to po prawej stronie przy tej um, luce, gdzie możecie komentarz wpisać, jest takie serduszko z super podziękowaniem i tam można wpłacić mi na przykład jakieś pieniądze w ramach podziękowania. Tak samo podlinkuję Wam y, donaty, więc jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to oczywiście serdecznie zapraszam. I tak jak mówię, ja z tego miejsca serdecznie chciałabym podziękować wszystkim trollom za to, że mam co robić i mogę te pieniądze zarobić. I to jest wspaniałe, że dzięki Wam właśnie, dzięki Wam, Waszemu zaangażowaniu w wytwarzanie mm, cały czas nowszych jakichś chorych teorii, ja to oglądam, ja to czytam, biorę sobie swoje karteczki z prawdziwymi wiadomościami i jestem w stanie sobie porównać jedno do drugiego i nagrać film, który się finalnie oczywiście monetyzuje. Więc y, nie pozwalacie tej sprawie umrzeć, pomagacie tym wszystkim rodzinie pani Beaty, która bardzo chce znaleźć właśnie Beatę. Olga chce znaleźć swoją ciocię. I to jest ogromna wdzięczność i ogromna zasługa, że pomimo tego, że wbrew pozorom może być to odbierane mylnie jako hejt, to, to jednak jest ta pomoc od Was cały czas. I ona, ona jest cały czas. To nie jest tak, że Wy w którymś momencie się zatrzymujecie, tylko Każda taka głupota generuje zasięg i ta sprawa idzie dalej. Także możecie być z siebie dumni. Ja też jestem z Was dumna i jeszcze raz bardzo Wam wszystkim dziękuję za to, że hejtujecie, za to, że komentujecie i za to, że ja mam co robić, ale też sprawa nie umiera. Pomoc jest ogromna. I słuchajcie, oby więcej, oby więcej i oby właśnie ten mój kanał nie umarł nigdy. Bo dotąd, dopóki Wy się odzywacie, to będę odzywać się też i ja. No i czekam, co tam dalej wymyślicie i, i do czego będę musiała się odnieść w tym nadchodzącym tygodniu. Także już całkowicie podsumowując wszystko, co dzisiaj powiedziałam, to tak jak mówię, ta pierwsza informacja odnośnie paragonu być może jest prawdziwa, być może nie jest prawdziwa. Dałam to tak trochę w formie ciekawostki. Jeżeli chodzi właśnie o dyskredytowanie pani Beaty jako żony, czekam na wasze komentarze w tej sprawie. Czy rzeczywiście ja mam rację i czy rzeczywiście tutaj te dzieci zagrały pierwsze skrzypce w całym tym zaginięciu. A jeżeli chodzi o trzeci temat, czyli poruszania spraw i mataczenia w, w, w rozmowach, w wiadomościach, pamiętajcie, że z każdej takiej sytuacji trzeba, w każdej takiej sytuacji trzeba znaleźć pozytywy. Ja znalazłam i uwierzcie mi, że naprawdę gdyby wszyscy ci ludzie, którzy dyskredytują rodzinę i panią Beatę, się pozamykali, no to my też nie mielibyśmy co robić i nie żylibyśmy tak tą sprawą. Więc trzeba podziękować za takie zaangażowanie. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję na tym kanale. Pamiętajcie o tym, że tak jak już wcześniej mówiłam, można mnie wesprzeć i zostawcie łapkę w górę, która też pomaga nieść ten filmik dalej. Mam nadzieję, że szybko się zobaczymy i że komentarzy będzie wiele.